Widzę. Przechodzimy w takim razie do punktu ósmego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu kolskiego na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Bardzo proszę, projekt przedstawi pani naczelnik Amelia Woźniak. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawię projekt uchwały zmian w budżecie. Zwiększamy, w projekcie jest zwiększenie dochodów i wydatków budżetu powiatu o kwotę trzysta trzydzieści cztery tysiące dwieście trzydzieści jeden zero cztery. Z tego zwiększenie przyjęcie dotacji z gminy Kościelec na zadanie pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej na odcinku Kościelec-Gąsiorów w wysokości dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy sto sześćdziesiąt pięć zero cztery złote. Po stronie wydatków środki te zwiększ-, o środki te zwiększa się rezerwę ogólną z uwagi na to, że wcześniej to zadanie było zabezpieczone ze środków własnych powiatu. Następna zmiana. Decyzją wojewody wielkopolskiego zwiększono plan dotacji dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej o kwotę dwadzieścia cztery tysiące złotych na wypłatę świadczeń motywacyjnych dla funkcjonariuszy komendy. Następna zmiana to zmiana między paragrafami w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej o kwocie sześćdziesiąt tysięcy osiemset trzydzieści złotych. Jest to zmniejszenie środków z uwagi na oszczędności na wolnych wakatach, a zwiększenie planu wydatków na wypłatę równoważników za brak lokalu mieszkalnego dla funkcjonariuszy, dopłata do wypoczynku i rodzin oraz koszty dojazdu i sfinansowania szkolenia i nauki dla funkcjonariuszy. Następna zmiana to przyjęcie środków z Funduszu Pomocy od Wojewody Wielkopolskiego na zadania z tytułu, zadania oświatowe z tytułu uczniów z Ukrainy. I z tego tytułu zwiększamy plan wydatków w Zespole Szkół Technicznych w Kole o kwotę dziewiętnaście tysięcy sto dwanaście złotych na dwunastu uczniów. W bursie szkolnej jest jeden wychowanek z Ukrainy o kwotę trzy tysiące sto sześćdziesiąt i w ośrodku rehabilitacyjno-wychowawczym o kwotę jedenaście tysięcy sto osiemdziesiąt siedem na dwóch wychowanków. Następna zmiana to zwiększenie planu dotacji od wojewody wielkopolskiego o kwotę tysiąc sześćset siedem złotych na wychowanie przedszkolne w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym.
Poza tymi zmianami i zwiększeniami budżetu dokonano jeszcze zmian między paragrafami w starostwie o kwotę trzysta cztery złote. Tutaj zmniejsza się dotację dla gminy Przedecz o trzysta złotych z uwagi na to, że pomoc finansowa jest przyznana w kwocie trzech tysięcy. Burmistrz nie przyjął kwoty trzysta złotych. Następna zmiana to zmiana między paragrafami na nieodpłatną pomoc prawną o cztery złote z uwagi na to, że wzrosły stopy procentowe na ubezpieczenia wypadkowe i z tego tytułu zwiększamy o cztery złote, a zmniejszamy usługi. Następna zmiana na wniosek pana dyrektora Zespołu Szkół Ekonomiczno-Administracyjnych zmniejszamy o kwotę tysiąc złotych na, w dokształcaniu i dofin-, na dofinansowanie do studiów nauczycieli. Następna zmiana na wniosek dyrektora Liceum Ogólnokształcącego pięćset złotych przenosimy na delegację w związku z nauczaniem indywidualnym z opłat. Następna zmiana w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym z wynagrodzeń osobowych na umowę zlecenie przeznaczamy kwotę tysiąc dwieście złotych. To by były te zmiany, które są przedstawione w projekcie. Po przekazaniu projektu wystąpiły dodatkowe zmiany, które były omawiane i zaakceptowane na zarządzie i dotyczy to zwiększenia dotacji z gminy Kłodawa na zadania remontowe dróg na terenie gminy Kłodawa o kwotę trzysta tysięcy złotych i zwiększenia ogólnie zadanie o sześćset tysięcy, z tego trzysta tysięcy środki własne powiatu. Następna zmiana to ustala się dotację, zwiększa się plan dotacji dla S P Z O S w kole szpitala naszego w wysokości sto tysięcy na dofinansowanie do zakupu serwera wraz z oprogramowaniem. Środki na ten cel pochodzą z rezerwy ogólnej budżetu powiatu. Następna zmiana to zmiana między paragrafami w starostwie, w dziale gospodarka nieruchomościami. Tutaj z uwagi na to, że od, na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zwiększono podatek od nieruchomości przez miasto Koło, dlatego tu zabezpieczamy kwotę do końca roku dwa tysiące sto. I to wszystko, dziękuję.
Dziękuję Pani Naczelnik. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie omawianej uchwały? Czy są jakieś zapytania?
Dziękuję, nie widzę. Bardzo proszę o odczytanie opinii Komisji Budżetu i Finansów.
Komisja Budżetu i Finansów na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z udziałem naczelnik Wydziału Finansów pani Amelii Woźniak dokonała analizy projektu uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie Powiatu Kolskiego na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, które w wyniku głosowania zaopiniowała pozytywnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Przystępujemy teraz do głosowania w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie Powiatu Kolskiego na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Bardzo proszę Państwa radnych o oddanie głosu. Dziękuję. Informuję, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie dwudziestoma głosami za.